A teraz chodź przetestujemy słynny skyr Fruwita. 0% tłuszczu, wysoka zawartość białka, ale czy rzeczywiście jest taki fit i zdrowy? I już sprawdzam.
Poziom cukru we krwi sprawdzam tym monitorem glukozy od Sibionics, ale pozwólcie, że się ubiorę, bo mi dzisiaj zimno. Zanim pokażę jeszcze Wam poziom glukozy we krwi, krótka informacja, ja nie jestem fanem tego produktu. Ogólnie rzecz biorąc, patrząc na skład, mamy mleko, potem jest tak 8% truskawek, mamy cukier dodany, potem jest naturalny aromat i potem jeszcze raz jest dodany cukier pod nazwą zagęszczony sok z cytryny, koncentrat z marchwi i potem jeszcze są kultury bakterii jogurtowych, to jest akurat ok. Można ten produkt zrobić naprawdę lepiej. Więc gdybym ten produkt miał poprawić, na pewno dodałbym więcej białka i ewentualnie zmniejszył ilość cukru. Jednocześnie ten skyr jest na pewno lepszym rozwiązaniem niż taki standardowy jogurt z owocami, który zawiera tych owoców pewnie mniej niż 1% i po prostu ma sam cukier w składzie. Jeżeli chodzi o poziom glukozy, o godzinie 10:05 było 90, następnie był pik po zjedzeniu tego właśnie skyra do 117, a potem zeszło na 81. Czyli biorąc pod uwagę ilość tego produktu, to ten pik był całkiem spory. Więc jeszcze raz powtarzam, jeżeli jesz takie coś raz na jakiś czas, myślę, że nie będzie problemu. Jeżeli chodzi o podstawę odżywiania, to ja tego produktu nie polecam. Dajcie mi znać w komentarzu, czy też to jecie, czy wybieracie inne produkty tego typu.